Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Roman Warszawski, człowiek, który dealuje czerwonymi pigułkami. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, Pigularz kłania się.
Mamy dzisiaj wywiad, którego, czy tego typu wywiadu jeszcze na naszym kanale nie było. Sam jestem ciekaw, jaka będzie reakcja naszej publiczności. Albo będzie to rzeczywiście ciekawe, intrygujące, albo otrzymamy komentarze, że takie tematy to jednak nie. W tle będzie oczywiście gospodarka. Ja już od dziesięciu lat rozmawiam z przeróżnymi osobami, właśnie o gospodarce, o biznesie, o przedsiębiorczości, ekonomii i często pytam, dlaczego dzieje się źle. I mam bardzo różne odpowiedzi z bardzo różnych środowisk. Więc chciałem zapytać, dlaczego my mamy w Polsce, czy generalnie w świecie zachodnim, taki problem z demografią, z systemem emerytalnym, co oczywiście się prze- przekłada na problemy gospodarcze. Dlaczego jest źle?
Gospodarka to jest w dużej mierze natura ludzka. Jeżeli coś źle, źle dzieje się w gospodarce, to dlatego, że no, zaczynamy olewać naturę. Jeżeli coś dzie- źle dzieje się w relacjach międzyludzkich, to również dlatego, że odchodzimy od natury. Wymyśliliśmy sobie koncepcję nowego człowieka. Ten nowy człowiek jest oczywiście równy, w założeniu płcie między sobą się nie różnią, a ponieważ się nie różnią, no to efekt mamy jaki mamy.
Mhm. No dobrze, no ale konkretniej, konkretniej.
Ech. Konkretniej to jest taki problem, nie wiem czy nie zabrzmi nazbyt naturalistycznie, ale człowiek dal, w dalszym ciągu jest gatunkiem pewnej małpy, bezwłosej i z pewnym swoim e, wrodzonym zestawem zachowań społecznych. No i jakby to brzydko nie zabrzmiało w dzisiejszych czasach, my jesteśmy gatunkiem patriarchalnym. Jeżeli rezygnujemy z patriarchatu, to nasze dziewczyny dochodzą do wniosku, że one zasadniczo nie chcą mieć dzieci. Bo za każdym razem, kiedy ktoś analizuje powód spadku demograficznego, zapaści demograficznej, to przychodzą najróżniejsze recepty na ten temat. Najbardziej bawi mnie odpowiedź feministek, bo tam jest pytanie, jak sobie poradzić z tym boomem demograficznym w Afryce. Odpowiedź zawsze brzmi, że trzeba zwiększać prawa kobiet, zwiększać szanse edukacyjne dziewczynki, dziewczynek. Jak poradzić sobie z zapaścią demograficzną w Europie, no to odpowiedź jest dokładnie ta sama, czyli z dwóch, z tego samego środka mamy mieć dwa różne rezultaty.
No tak, rzeczywiście, rzeczywiście raz na jakiś czas w telewizji, w telewizjach mainstreamowych wracają debaty na ten temat i różne rzeczy można usłyszeć. Na przykład takie, że Polacy, młodzi Polacy nie mają dzieci, bo jest trudna sytuacja na rynku pracy. Że młodzi Polacy nie mają dzieci, bo jest trudna sytuacja na rynku nieruchomości. I to, to, to nie są ważne przyczyny?
No tak, ale ja sam, no ale ja sam jestem e, dzieckiem boomu demograficznego. Jak generał Jaruzelski wziął i moim rodzicom wyłączył światło, no to ja się pojawiłem na tym świecie.
W czasie, kiedy pojawił się stan wojenny, sytuacja na rynku mieszkaniowym była znacznie gorsza od tej obecnej. Sytuacja z dostępem do przedszkoli, do żłobków, do ubranek, do zabawek, do mleka w proszku, do opieki medycznej była znacznie, znacznie gorsza, a mieliśmy wtedy mega boom demograficzny. Więc być może to nie jest ten czynnik.
To jakie to są czynniki?
No ja wtedy zawsze zwracam swój wzrok w te miejsca, gdzie te dzieci są. Oczywiście te dzieci są też w miejscach biednych, ale i nie tylko. I tutaj na przykład możemy spojrzeć na społeczność Izraela, która ma taką sporą mniejszość religijną Żydów Hasydów i oni mają po sześcioro dzieci. Ci Żydzi Hasydzi odróżniają się od zwykłych świeckich Żydów tym, że żyją w sposób bardzo tradycyjny i mają bardzo patriarchalną w dalszym ciągu strukturę swojej religii. Ktoś może stwierdzić, że jest więcej dzieci w tych społecznościach, które toczą jakieś wojny, no ale mamy w Stanach społeczność Amiszów. Tam o żadnej przemocy mowy być nie może. Oni żyją w sposób skrajnie pokojowy, wyrzekają się stosowania jakiejkolwiek przemocy i również mają tą dzietność na poziomie sześć. I nie można też usłyszeć, aby oni cierpieli jakiś niedostatek ekonomiczny. Co prawda rezygnują z części technologii, ale Żydzi Hasydzi z technologii na przykład nie rezygnują i w dalszym ciągu mają tą wysoką dzietność, więc prawdopodobnie tym czynnikiem, który za to odpowiada, jest kultura i to kultura patriarchalna.
Czyli według Ciebie taka kultura musi wrócić? Jeśli chcemy, aby dzietność się poprawiła?
Znaczy to nawet nie jest pytanie, czy my chcemy, czy nie chcemy, ale jest takie bardzo e, fajne stwierdzenie, że ziemię posiądą ci, co mają dzieci. Jeżeli my nie będziemy mieli dzieci, chociażbyśmy nie wiem jak edukowali te nasze dzieci, jeżeli nie mamy zastępowalności pokoleń, ja to z lekcji na po- biologii na podstawówce bardzo dobrze zapamiętałem, że jeżeli z dwojga powstaje jedno, to mamy stratę. Jeżeli z dwojga powstaje dwoje, to odrobiliśmy to, co zainwestowaliśmy. Dopiero powyżej dwóch możemy mówić o podtrzymywalności danej populacji. Jeżeli przeciętna kobieta urodzi dwoje dzieci, to powyżej tej dwójki dopiero można zacząć mówić, że ta społeczność nie będzie wymierała. Dlaczego? Bo część osób nie dożyje wieku reprodukcyjnego, część będzie zainteresowana własną płcią, część będzie miała jeszcze jakiś inny pomysł na życie. W każdym razie no nie każdy będzie tym rodzicem. Dopiero kiedy statystycznie przeciętna kobieta ma więcej niż dwoje dzieci, wtedy mamy stabilną populację powyżej dwa dwanaście, dwa siedemnaście, to tam różnie jest liczone. Zaczynają się te zyski i wtedy te populacje bardzo, bardzo mocno rosną.
To my nie dość, że jesteśmy od takiego współczynnika daleko, to jeszcze chyba cały czas pogarsza się nam ten współczynnik. Mówię tutaj o Polsce.
Polska ma jeden z, jedną z najniższych dzietności w Europie. Chyba niższą od nas dzietność mają tylko Niemcy.
Czy wierzysz w to, że można ten proces zawrócić w jakiś sposób? Czy to już jest jednak nieodwracalne, jesteśmy na równi pochyłej?
Nic nigdy nie jest nieodwracalne. Musielibyśmy tylko zmienić sami swoją kulturę. I to może w jakiś sposób odpowiedź znajdziemy w statystykach. No bo my w Czerwonej Pigułce mówimy troszeczkę na temat natury ludzkiej, no i na przykład zauważamy, że kobiety od mężczyzn się różnią. E, najłatwiej jest to podsumować, znowu zabrzmi bardzo prymitywnie biologicznie, ale w takim stwierdzeniu, że plemniki są bardzo tanie, jajeczka są bardzo drogie. Skoro plemniki są bardzo tanie, jajeczka są bardzo drogie, siłą rzeczy jajeczka muszą być dużo bardziej wybredne. Nasze panie, czy w ogóle ogólnie kobiety gatunku ludzkiego, nie pragną równych sobie mężczyzn. To Korwin miał taki bardzo fajny żart, kiedy przytaczał informację, jak to pytano przeciętną kobietę, czy chcesz zarabiać tyle samo co mężczyzna? Odpowiedź zawsze padnie tak, oczywiście, chcę zarabiać tyle samo co mężczyzna. Czy twój mąż ma zarabiać tyle samo co ty? Tutaj odpowiedź była zawsze zupełnie inna, mój mąż ma zarabiać dużo więcej ode mnie. I nawet na taką okoliczność są różne badanie, badania z zakresu psychologii, także psychologii społecznej, psychologii ewolucyjnej. Nawet w Gazecie Wyborczej znalazłem wywiad z profesorem Wojciszke, tylko ten wywiad jest sprzed dziesięciu jedenastu lat i zaczyna się on od takiego clickbaitowego nagłówka „Trudno być seksownym bez kasy”. W Stanach e, amerykańscy naukowcy przeprowadzili badania, to oczywiście amerykańscy naukowcy przeprowadzili badania i wychodziło im, że żeby być atrakcyjnym partnerem dla swojej kobiety, to trzeba zarabiać gdzieś tak o połowę więcej niż ona. I wtedy jest się postrzegany jako ten równy partner.
Czyli jak rozumiem, za naprawą polskiego systemu emerytalnego może stać to, żeby panie przestały być tak wybredne w Polsce.
Nie, to, że panie są wybredne, jest bardzo dobre. To, jacy my jesteśmy, jest efektem wybredności naszych babek, prababek i praprababek. Sęk w tym, że to, w co one chcą zainwestować, jest zupełnie inne od tego, co nam się wmawia, że się kobietom podoba. Najczęstszy motyw, jaki przedstawia nam lewica, to to, że na przykład problemem mężczyzn jest to, że nie są dostatecznie emocjonalni. Że jeżeli mężczyźni zaczną płakać i nawiązywać e, połączenie ze swoim kobiecym wnętrzem, to w jakiś sposób poprawi to sytuację na świecie, będzie mniej wojen i tak dalej, i tak dalej. Zapanuje ogólna światowa szczęśliwość. Sęk w tym, że to jest wręcz no, odrzucające dla kobiet. One nie szukają do związku drugiej kobiety, kogoś, kto będzie dysponował podobnym zestawem cech jak ona, tylko one szukają do związku drugiego mężczyzny. No i wtedy, jeżeli facet ma te cechy tradycyjnie utożsamiane z tą toksyczną męskością, no to wtedy rośnie szansa, że jedno w drugim się zakocha i będą mieli szczęśliwie razem dzieci.
No to moment. Mówisz o tym, że już, okej, skupmy się na Polsce, żebym tak nie, nie mówił, że generalnie wszystkie, czy że na Zachodzie, no już mówimy teraz o, o Polsce, że są wybredne. No to chyba dobrze wobec tego, co wcześniej powiedziałeś, tak?
Są, tak, tylko mamy też kolejny problem, ponieważ e, jak za każdym razem feministki u nas zaczynają narzekać, jak to Polska jest złym krajem dla kobiet, no to wtedy nasz rząd zaczyna się chwalić wszystkimi tymi statystykami, które mówią, że w Polsce na przykład wage gap nie istnieje. Ta mityczna luka płacowa jest mniejsza w Polsce niż w innych krajach zachodnich, a są województwa, gdzie kobiety średnio statystycznie zarabiają więcej od mężczyzny. Dodatkowo mamy największy odsetek pań, które są przedsiębiorcze, największy odsetek pań, które są na wysokich stanowiskach i generalnie jeżeli chodzi o tą równość, no to przebijamy w tym aspekcie kraje skandynawskie. Tylko że w tej sytuacji, skoro panowie są równi paniom, to te panie nie będą miały dostatecznej ilości atrakcyjnych dla nich partnerów do założenia związku.
I tu pojawia się wtedy problem według Ciebie.
No tak, jeżeli myślimy, że będąc równym i będąc zawsze miłym osiągniemy sukces, to tutaj będzie duży problem.
To teraz pytanie, czy według Ciebie zmienić się powinno społeczeństwo, nie wiem, kobiety, czy może mężczyźni, czy może wszyscy powinni zmienić swoje zachowania, czy tutaj potrzebna jest jakaś odgórna interwencja, taka przymusowa, państwowa?
Ale to, co się dzieje obecnie wszędzie na świecie zachodu, jest efektem właśnie państwowej interwencji. Bo w Nowej Zelandii przeprowadzono takie ciekawe badania i sprawdzono, kto utrzymuje państwo. I o dziwo okazało się, że po staremu netto płatnikami podatków są mężczyźni i netto z podatków korzystają kobiety. U nas te transfery ekonomiczne są też spore między płciami, głównie za pomocą, za pośrednictwem systemu emerytalnego. Panie narzekają, że mają niższe emerytury od mężczyzn, to jest prawda, ale prawda jest też taka, że one wyciągają na każdą złotówkę wpłaconą do systemu znacznie większą mają stopę zwrotu od przeciętnego mężczyzny, bo mężczyźni może i mają dłuższą tą, wyższą tą emeryturę, ale żyją dużo krócej, a tabelę długości życia mamy takie same.
Mhm. Mam wrażenie, że słyszę od Ciebie dużo narzekania na to, co dzieje się wokół, więc chyba jeszcze raz zapytam, co postulujesz, jeśli chodzi o program pozytywny? Co musi się stać?
Tak samo jak chciałbym uzdrowić gospodarkę, czyli przez wycofanie interwenizmu, interwencjonizmu państwowego z wielu aspektów, to samo może uratować nam relacje. Jeżeli państwo przestałoby robić za zastępczego mężczyznę dla kobiet, nagle mężczyźni znowu będą atrakcyjni dla kobiet. I to nawet nie będzie musiał tego nikt zarządzać odgórnie, to się stanie po prostu samo z siebie.
Yy, Okej, tylko ująłeś to bardzo ogólnie. Konkretne postulaty.
Konkretne postulaty, no to rozmontowywanie państwa socjalnego, które zapewnia jakieś zasiłki, zapewnia jakieś bezpieczeństwo, no i wchodzi w te relacje między kobietą i mężczyzną. To, to jest ten konkret, ko-, najbardziej konkretny postulat. A dla mężczyzn z kolei e, świadomość zwykła tego, to, co czyni cię atrakcyjnym dla płci przeciwnej. Zresztą można powiedzieć, że stąd bierze się określenie czerwona pigułka. To jest analogia do Matrixa. Mamy niebieską pigułkę, disneyowskie kłamstwo, wiara w to, że mamy tą idealną drugą połówkę gdzieś na świecie i my nic nie musimy sami z siebie robić, bo ta druga połówka gdzieś na nas czeka i tylko kiedyś musimy na siebie trafić i wszystko się ułoży. Za to czerwona pigułka mówi tak, no słuchajcie, nie ma drugiej idealnej połówki. Są ludzie dobrzy, są ludzie źli, ale żebyśmy trafili na tych lepszych ludzi, powinniśmy zmaksymalizować samych siebie pod kątem tego, czego przeciwna płeć od nas oczekuje.
Dobrze, i czy wierzysz w to, że w systemie demokratycznym ta, to państwo, które pojawia się pomiędzy kobietą i mężczyzną, wycofa się z tego obszaru?
Eee... Jestem sceptyczny, ponieważ no, mamy już kolejne pokolenie kobiet wychowanych w wielkiej nieufności do mężczyzn. Zwróćmy uwagę, jak wygląda portret przeciętnego mężczyzny w mediach masowych. Mamy do obsadzenia samych siebie albo w roli e, złoczyńcy, czyli przemocowca, e, kata, drania, albo w roli pierdoły. Bo zazwyczaj taki jest wizerunek przeciętnego mężczyzny, ojca w rodzinie. On jest niekompetentny, jest zestawiany z zawsze kompetentną, dobrze radzącą sobie żoną. Kobiety są bardzo wrażliwe na przekaz społeczny i w tej sytuacji można powiedzieć, że takie ogólne rozczarowanie mężczyznami rozsiewa się wszędzie, no i jest takie ogólne przekonanie wśród kobiet, że tym mężczyznom ufać nie można.
A to może to jest wina mężczyzn.
No w dużej mierze można powiedzieć, że jest to wina mężczyzn, bo musimy wziąć jak zawsze odpowiedzialność za kraj, za siebie, za rodzinę, tylko że no, z odpowiedzialnością to jest tak, że no, trzeba ją wziąć samemu. Nikt jej nam z nieba nie da i nie powie, że Kowalski, teraz dostałeś jakieś magiczne kompetencje i musisz to zrobić. Trzeba, no to Peterson tym fajnie mówi, na początku posprzątać swój pokój, a później iść kolejnymi krokami dalej.
A czy to wszystko, o czym mówisz, nie zostało w ostatnich miesiącach trochę zachwiane, czy może wręcz przywrócone poniekąd do ustawień domyślnych przez wojnę tak blisko Polski?
Znaczy, no miałem niezły ubaw z artykułów pod tytułem Trans kobiety mają problem, żeby uciec z Ukrainy, bo na okoliczność tej wojny nagle okazało się, że znowu mamy dwie płcie i mężczyźni po staremu muszą zostać, e, bronić kraju, a kobiety mogą wyjechać. Tylko ten porządek, to co dzieje się na Ukrainie, na chwilę przywróciło, że tak powiem w cudzysłowie, normalnie. Za chwilę wojna się skoczy, skończy i jak tylko wojna się skończy, będziemy starali się domyślnie wrócić do tego, co jest promowane wszędzie na Zachodzie. Zresztą można zauważyć, że wśród wielu elementów propagandy ukraińskiej, jaka jest wysyłana na Zachód, to oni próbują to przedstawić, że oni są ty- tą cywilizacją stawiającą bardziej na równość.
na te wartości obecnie uznawane za europejskie, bo one nie są e, ściśle związane z kulturą europejską i że to wygrywa z zaściankowskim, patriarchalnym, szurowskim sposobem patrzenia Rosji. To też troszeczkę mnie martwiło, jak widziałem, że wśród takiej różnej prawicy amerykańskiej, czy też różnych, no nie bójmy się określenia szurów, w Polsce panowało przekonanie, że w Rosji jest jakiś e, idealistyczny, konserwatywny raj, gdzie no, ten kraj nie jest ani specjalnie konserwatywny, a już na pewno nie jest rajem, po prostu mamy postkomunę, która zmieniła się z kraju totalitarnego czerwonego na kraj totalitarny gangsterski i tam wcale nie ma tych właśnie konserwatywnych wartości, bo podstawową metodą antykoncepcji tam jest aborcja.
A może to jest tak, czy będzie tak, że jeśli to wahadło społeczne za bardzo przesunie się, w tym przypadku w lewo, to i tak prędzej czy później będziemy musieli wrócić do tych dawnych obyczajów.
Znaczy, na pewno będziemy musieli wrócić do dawnych obyczajów, bo ludzie są stworzeniami kalkulującymi ekonomicznie. Jak zmusić mężczyzn, czy właściwie nie zmusić, czyli skłonić mężczyzn do tego, aby dbali o państwo i o rodzinę? No trzeba ich przekonać, że to jest ich państwo i ich rodzina. Jeżeli mężczyzna ma przekonanie, że to będzie jego żona w sensie psychologicznym i jego dzieci w sensie psychologicznym, to on jest w tą rodzinę i w te dzieci zaangażowany. Z kolei jeżeli tworzymy kulturę, w której bytność mężczyzny w domu jest uzależniona od domego, dobrego humoru żony, ona w każdej chwili może z nim się rozwieść i zobowiązać go w dalszym ciągu za pośrednictwem państwa do świadczenia na rzecz tej rodziny, no to wielu facetów coraz częściej dochodzi do wniosku, że strategia bycia dobrym mężem i ojcem to ona najlepsza nie jest. Dużo lepiej jest na przykład nie angażować się, korzystać z tego, co stworzyła dzisiejsza kultura, czyli z hedonizmu obyczajowego, z tego, że te normy odnośnie zachowań stosunków damsko-męskich bardzo mocno się rozluźniły i z tego korzystać. To jest oczywiście możliwość wyjścia dla tych mężczyzn, którzy potrafią się ogarnąć i wdrapać się na jakiś szczyt czy kariery zawodowej, czy też no, umiejętności odnośnie dbania o samego siebie. No i też jest jeszcze wyjście numer dwa, to się nazywa u nas w środowisku czarna pigułka, czyli przejście w taką stronę nihilizmu, że wszystko jest bez sensu i należy po prostu się położyć i poddać i niech ten świat płonie.
Mhm. A może to jest tak, że wobec procesów migracyjnych, które teraz mają miejsce, postawa taka jak twoja, która jakby tutaj wzywa nas do pewnego przebudzenia, przegra, bo te braki demograficzne można nieustannie uzupełniać imigrantami z biednych państw.
Jest tylko jeden problem z imigrantami. My sobie nie zdajemy sprawy, jak bardzo potrzebujemy wspólnej kultury, aby razem funkcjonować w świecie. Musimy mieć podobne pojęcie odnośnie sprawiedliwości, dobra, piękna, tych wszystkich rzeczy. Jeżeli na przykład do nas napływają ludzie z krajów, w którym trwa permanentnie wojna i dla nich rzeczą normalną jest to, że spory międzyludzkie załatwia się przy pomocy noża, albo że ukraść coś komuś to jest lepsze rozwiązanie, no to my możemy mieć później wielki problem w tej naszej tkance społecznej. A poza tym ludzie też mają taki instynkt terytorialny. Mnie bardzo śmieszy za każdym razem, kiedy ktoś mówi, że za wojny na świecie odpowiada religia. Kiedy no, państwa były areligijne, a mieliśmy przykład ostatnio państw areligijnych, które mimo wszystko te wojny dość brutalne prowadziły. My po prostu jesteśmy zwierzakami terytorialnymi i staramy się tego swojego terytorium bronić. Budujemy też instynktownie jakąś naszą tożsamość plemienną i tych innych dość często nie chcemy do siebie włączać. I możemy zauważyć, jak to się dzieje w dobie zwłaszcza social mediów, jak cała polityka wszystkich krajów zaczyna mieć taki charakter bardzo plemienny. Więc mamy podział na prawicę, lewicę, które obie, te obie drużyny tak naprawdę aż tak bardzo się między sobą nie różnią, ale rzuciłyby się sobie do gardła i przestają mieć wizję jakiegoś wspólnego dobra. I bez tej wizji jakiegoś wspólnego dobra, bez tego pojęcia, że możemy się kłócić i między sobą wadzić, ale razem musimy do jakiegoś celu dążyć, to te państwa będą się rozpadały. I właśnie imigracja będzie tutaj dużym problemem podtrzymywania spoistości tych państw.
Mhm. A jak odpowiesz na taki zarzut, że mm, nawoływanie czy promowanie powrotu do dawnych obyczajów to jest no, jakiś patriarchat w tym sensie, że no to było, minęło dawno, dla nikogo w tym momencie to nie jest atrakcyjne. Nie tylko dla kobiet nie jest atrakcyjne, ale również dla wielu mężczyzn nie jest atrakcyjne. Bo to nie jest przecież tak, że to tylko kobiety nie chcą mieć dzieci, tylko część, często też mężczyźni nie chcą mieć tych dzieci.
Hmm, tu bym się nie zgodził, że mężczyźni aż tak bardzo nie chcą mieć tych dzieci. U mężczyzn skłonność do posiadania dzieci z wiekiem i z życiem w tej kulturze może spadać, ale na przykład młodzi mężczyźni, jak z nimi rozmawiam, to oni wręcz marzą o tym, żeby zostać mężem i ojcem, żeby założyć rodzinę, żeby mieć bąbelki. My oprócz instynktu poszukiwania kobiety i tak dalej, mamy również instynkt chęć posiadania tej rodziny i tej przynależności. Tylko mężczyźni chcą tworzyć rodziny, że tak powiem, sami z siebie, bo do tego nas w jakiś sposób ciągnie natura, a kobiety są skłonne zakładać rodzinę dopiero wtedy, kiedy trafią na odpowiedniego mężczyznę. I to jest też dobre, no bo mówię, no zakładanie rodziny z nieodpowiednim mężczyzną jest bez sensu. Ale to nie jest tak, że nagle wszyscy doszli do wniosku, że rodziny są niepotrzebne, bo troszeczkę za bardzo wierzymy w narrację tej takiej liberalno-socjalnej bańki dominującej w, głównej, w głównym nurcie. Ja tam mam wrażenie, że tam faceci dostosowują swoją narrację do tego, czego od nich oczekują potencjalne partnerki. No bo mężczyźni są też zwierzętami no, dość mocno racjonalnymi i też czasami mówią różne rzeczy, które jakby to powiedzieć, wiodą do sukcesu.
A może idealizujesz to, co było kiedyś? To znaczy, oczywiście były efekty tego poprzedniego modelu społecznego, dzieci się rodziło więcej, no przecież założenia systemu emerytalnego były takie, że te dzieci zawsze będą i system będzie się po prostu spinał.
Ale też,
Myślę, że gdzieś tam osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat temu, kiedy raczkowały te wszystkie systemy, nie spodziewano się tego, co się wydarzy kilka pokoleń później. Idealizujesz, no ale nie dostrzegasz ciemnych stron, nie żyłeś w tamtych czasach.
ale ja nie chcę, znaczy po pierwsze ja sobie zdaję sprawę, że nigdy nie będzie systemu idealnego. Po drugie, ja nie chcę wrócić do dawnych porządków, bo ja zdaję sobie sprawę, że nie ma już powrotu do dawnych porządków. My będziemy musieli stworzyć nową kulturę z jakimś nowym układem między kobietą i mężczyzną. Ale ten stary układ już umarł wraz z tym, jak zmieniła nam się kultura. Bo nie da się od tak sobie powiedzieć, że od dzisiaj dziewczyny pakujemy się do wehikułu czasu i mentalnie wracamy do lat pięćdziesiątych. Lata pięćdziesiąte zostały za nami w przeszłości. Teraz będziemy układać i budować te relacje między sobą na nowo. Na pewno instytucja małżeństwa, tak jak robiliśmy to do tej pory, jest martwa. Spada wszędzie na świecie ilość rozwodów. Dlaczego spada ilość rozwodów? Bo ludzie nie biorą ślubu.
Yy... Ach, tak, okej. Miałem już tutaj powiedzieć, że spada ilość małżeństw, no ale to też.
Bo spada ilość małżeństw, bo ludzie nie biorą ze sobą ślubu. Dlaczego? Bo jest to ekonomicznie bez sensu. Tak jak dzisiaj to robimy, tak jak jest to organizowane, no to ekonomicznie się to po prostu nie, nie spina. Przeciętny wiek pierwszego małżeństwa już w Polsce to około dwudziestu dziewięciu lat. No i tutaj kiedyś lekarze ginekolodzy nie bali się tego powiedzieć, ale kobieta w wieku dwudziestu dziewięciu lat, trzydziestu lat, no to ona już wychodzi z tego swojego najlepszego czasu, kiedy mogła te dzieci rodzić. Chociaż dzisiaj, no, jeszcze dwa trzy lata temu spokojnie można było używać określenia ciąża geriatryczna na określenie ciąży powyżej trzydziestego piątego roku życia. Dzisiaj już powoli poprawność polityczna zaczyna to kasować. Pamiętam jeszcze, jak też lekarze potrafili się wypowiadać ponad dziesięć piętnaście lat temu, że najlepszy wiek dla kobiety urodzić dziecko do dwudziestego piątego roku życia. Dzisiaj już ta narracja się przesuwa, że no trzydzieści czterdzieści lat to już nawet będzie dobrze. A już co po niektóre żyją nadzieją, że jak, jak jakiejś aktorce czy gwieździe social mediów udało się urodzić dziecko w wieku lat pięćdziesięciu, to znaczy, że wszyscy tak możemy, bo medycyna rozwiąże wszystko. Nikt nie bierze pod uwagę, że jest to często rozwiązanie tylko dla ludzi bardzo bogatych, no i to jest szansa sukcesu jak szansa na trafienie w szóstkę, w totkę. W każdym razie no, nie ma powrotu już do starych porządków, do starej kultury. Musimy stworzyć nową kulturę z tym, co mamy dzisiaj tutaj dostępnego.
Pytanie, czy to jest w ogóle możliwe.
Tak, oczywiście, no bo to będzie musiało się stworzyć. No, Najwyżej za każdym razem ludzie w jakiś sposób się zorganizują. To, że pytanie tylko, czy my tam, nasza kultura dalej będzie w tym wszystkim istniała, bo jeżeli my nie będziemy w stanie stworzyć kultury, w której będą nasze dzieci i będziemy w stanie przekazywać nasz, kult, nasz kod kulturowy dalej, no to zostaniemy przez kogoś zastąpieni. Jeżeli ktoś myśli, że na przykład geny Azteków zniknęły z planety Ziemia, ponieważ zostali oni podbici przez konkwistadorów, to się grubo myli, bo ich geny żyją dzisiaj w mieszkańcach Ameryki Południowej. Tylko ich kultury już po prostu nie ma. To samo może wydarzyć się tutaj w Europie, gdzie geny Europejczyków, geny Wikingów, Germanów czy kogokolwiek dalej będą płynęły w żyłach, krew tych ludzi będzie płynęła w żyłach ludzi tutaj mieszkających, ale po prostu ta kultura, która dzisiaj tutaj istnieje, zniknie, ponieważ będzie bezpłodna. My musimy na nowo stworzyć kulturę, która w jakiś sposób będzie płodna, która będzie dawała nam rezultat w postaci wujków, cioć, kuzynów i większych rodzin.
Wydaje mi się bardzo naiwne to, co mówisz, to znaczy nie masz konkretnego pomysłu, tylko mówisz, że po prostu no, będzie musiało coś się takiego stać, że musimy to zrobić.
Ale
Taka naiwna wiara, że coś na pewno tak wykombinujemy, że nam się uda. Nie, być może się nie uda.
znaczy nie, no jeżeli zrobi się bardzo głodno i, że tak powiem, chłodno i niebezpiecznie, to natychmiast feminizm znika. I hasła, że kobiety dążą do samorealizacji, tym mężczyznom można, należy nie ufać, również znikają w sytuacji, kiedy natychmiast trzeba zadbać o bezpieczeństwo. Pewnie każdy z nas ma parę, w której no, mąż jest totalnym pantoflem, żona ten dom, ten dom rozstawia po kątach tak jak chce, ale nawet w takich związkach, jeżeli w nocy oni usłyszą jakiś hałas w piwnicy, czy gdziekolwiek, że szyba została wybita, no to ta żona, która na co dzień wszystkim dyryguje, to się chce schować za tego męża i tego męża wysyła, żeby sprawdził, co się dzieje. Więc to, że zaczyna się robić na świecie troszeczkę niebezpiecznie i że zaczynamy żyć w ciekawych czasach, to to już siłą rzeczy będzie nas zmuszało do powrotu do ustawień fabrycznych. Bo tylko w filmach science fiction mamy i w współczesnych serialach historycznych Netflixa mamy tarczowniczki, wojowniczki, które są w stanie podtrzymać państwo. I może ktoś mówić, że w armii ukraińskiej obecnie jest dwadzieścia procent kobiet, ale w tych wszystkich filmikach, gdzie no, ktoś się z kimś strzela, to jakoś tych kobiet nie widać.
Gdzie nasi widzowie, których być może zainteresuje to, o czym mówisz, mogą znaleźć więcej treści Twojej produkcji?
E, głupio się przyznać, ale najwięcej to produkuję na TikToku, bo to jest najłatwiejsza forma twórczości, tam do minuty, żeby jakąś myśl puścić. To samo próbuję przerzucać na swój kanał na YouTubie, Roman Warszawski, niebinarnie, bo też zapomniałem się Państwu przedstawić. Żyjemy w czasach, jakich żyjemy, więc ja też się dostosowałem do poziomu debaty. No i na przykład jestem kobietą, jestem transseksualną lesbijką maskulinarnej prezencji, stąd nazwa kanału Roman Warszawski Niebinarnie. I jak rozmawiam ze współczesną feministką, to no, można powiedzieć, że w ten sposób się zapętliły, że nie są w stanie mi zaprzeczyć, że ja nie jestem kobietą.
Mówiąc to, co mówię. Więc też nie można mi zarzucić seksizmu, że nie mam prawa jako mężczyzna wypowiadać się na tematy, o których się w tym momencie wypowiadam.
Podsumowując, podsumowując, moim gościem była dzisiaj Roman Warszawski.
Nie, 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 przepraszam bardzo. To, że jestem kobietą, wcale nie oznacza, że muszę używać żeńskich zaimków. I to jest w tym wszystkim najpiękniejsze. Wielokrotnie można zauważyć, że do Polski trafiają jakieś projekty skierowane do kobiet z nadania zagranicznych korporacji. Silne to jest zwłaszcza jeżeli chodzi o angażowanie kobiet do branży technologicznych, no bo tam jest niby niedoreprezentacja. I jak weźmie się ich foldery reklamowe, te projekty są często realizowane zarówno w Polsce, jak i w krajach zachodnich, to one w Polsce jeszcze są kierowane do kobiet, a na zachodzie już są kierowane do osób identyfikujących się jako kobiety. I tak samo wszędzie w tym poprawnym biznesie, jak ktoś na przykład wychodzi z pomysłem biznesowym pod tytułem na przykład majtki menstruacyjne. Już nie może reklamować tego produktu jako skierowanego do kobiet. Więc jeżeli ktoś mówi, że ta nasza kultura może się podtrzymać, to proszę zauważyć, w jak szalonym pociągu my się już znajdujemy. W więzieniach w Kalifornii mamy boom demograficzny, bo się okazało, że więźniarka jest zgwałcona przez inną więźniarkę i zachodzi w ciążę.
Szczerze przyznaję, że nie siedzę aż tak bardzo w tych tematach i nawet już w tej rozmowie trochę się gubię, więc jeszcze raz podsumowując, moim gościem był Roman Warszawski.
Transseksualna lesbijka o maskulinarnej prezencji.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.